Witam wszystkich. Dzisiaj taki utwór Paktofoniki, Jestem Bogiem. Ten utwór ma już dwadzieścia pięć lat. Został wydany, napisany w dwutysięcznym roku. E, także no tak to wygląda, że trochę czasu minęło, a ten utwór jest dalej aktualny. Ten utwór stosunkowo jest prosty, e, bo każdy może być e, tym Bogiem w cudzysłowie, ponieważ potrzebujemy do tego utworu tak, trzy palce i dwie funkcje. A-moll i E-moll. I jak tego utworu możemy się nauczyć? Prosto. A więc raz, dwa, raz, dwa. Mam jedną pierdoloną schizofrenię. Zaburzenie emocjonalne, proszę puść to na antenie, powiem ci to fakt. Powiesz mi, że to obciach? Pierdolę cię i tak rozejdzie się po łokciach, bo ja jestem Bogiem, uświadom to sobie. Słyszysz słowa, od których włos jeży się na głowie. O rany, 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 jestem niepokonany. Hip-hop bez reszty oddany. Raz i dwa. Raz i dwa. Pojebany potencjał niewyczerpany. Chyba w D N A on był mi dany. Czekaj fuks, rach jeszcze oszaleją wszystkie pizdy, gdy poznają mój urok osobisty, duszy artysty i także jestem skromny i bystry, szczery do bólu, aż przeźroczysty. Wiesz, co mnie boli? Że w głowach się pierdoli. Zakłóceny spokój ludziom dobrej woli. Ja jestem Bogiem, uświadom to sobie, sobie, ty jesteś Bogiem, uświadom to sobie, sobie, raz i dwa. Raz i dwa. No i jeżeli będziemy dużo grać, próbować, mamy trzy palce, dwie funkcje, możemy już imponować wszystkim tym utworem. Także trzymajcie się, do usłyszenia, hej, cześć.